Okej. Radę, radę. Radę, radę, to ja prowadzę samochód w Indiach, nie chce mi się wierzyć. Muszę się patrzeć na drogę. Mój kierowca jest tragiczny. Żołnierze powiedzieli mu, żebym ja prowadził samochód. Do niczego się nie nadaje, po prostu masakra. Nie dość, że ruch lewostronny, to jeszcze klimaty są takie, jakie są. Jestem w Srinagarze. W Kaszmirze. Jammu and Kashmir. Jest luty. Generalnie nie ma za bardzo pogody, żeby coś tutaj robić. No ale ja przyjechałem, bo akurat byłem w Indiach. Przyjechałem tutaj, bo chciałem zrobić zdjęcie Jezusa, zdjęcie grobu Jezusa, na którym to dzisiaj byliśmy, ale niestety dzielnica opanowana przez muzułmanów. <clears throat> Dzielnica opanowana przez muzułmanów. I po prostu w ogóle nie można zrobić żadnego zdjęcia, no po prostu masakra totalna. Wybierzemy się, może jutro rano, może uda się jakoś z ukrycia zrobić jakieś to zdjęcie. Po prawej stronie houseboaty tutaj. Mieszka się na czymś takim tutaj. W sumie żałuję, że nie zgodziłem się na tę propozycję tej firmy turystycznej, żeby tutaj mieszkać. Bo ta ekipa, co mnie zgarnęła, to okazuje się po prostu, że jest tragiczna, no. No nic. Nawet sam muszę samochód tutaj prowadzić. Masakra, no ale nic. Jak ktoś nie ma w głowie, to musi mieć w nogach. Także jakoś opanowałem prowadzenie tego samochodu. Chodzą środkiem drogi, no masakra w ogóle, nie? Ale jakieś kolejne ciekawe doświadczenie w Indii. Jadę sobie na dwójeczce. Spokojnie, bo w tym samochodzie się w ogóle nie da tego. Biegów prawie przerzucać, no masakra totalna. No nic, w ogóle droga tutaj do Srinagaru też była ciekawa. Bo 300 km robiło się przez prawie 10 godzin. Maya Bajor, ha? Maya Baror, he?
Stay straight.
Straight ahead, okej. No to jedziemy. Jadę sobie powolutku. Przynajmniej jedziemy, bo mój kierowca nawet biegów nie potrafił wrzucić. Nie wiem, no to była jakaś masakra dzisiaj, no. Dosłownie żołnierz powiedział mi, żebym ja prowadził ten samochód. On się burzył.
No ale w końcu ja też opowiedziałem, że on bardzo ryzykownie prowadzi. No przynajmniej jedziemy powolutku do przodu. Tak wygląda ulica w tym. Trochę może przechodniów niech kolega pofilmuje. Znowu muszę ja wszystko robić. Samochód prowadzić, biegi wrzucać. Ulica w tym. W Srinagarze. No like this way, yeah. Nic, masakra totalna. W ogóle przeżyłem załamanie nerwowe jak w drodze tutaj, bo ja wybrałem się do Indii tutaj w sandałkach samych.
This side maybe.
Byłem w Rajasthanie, tam było 25-30 stopni. No i teraz nagle. This way? Right? Go ahead.
Right.
Right, okay, right. Oh, I know how is right. Jedziemy sobie powolutku. Klaksonik od czasu do czasu, żeby było fajnie. O, policja mnie zatrzymuje. Idziemy dalej. Jedyneczka, puszcza policja dalej.
Slow, slow, slow. Wait, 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 wait.
Policjanta, na policjanta.
Then police.
Na policjant, nie. O, dandawad. Dandawad. Mam jechać. No to jedziemy. Ten kierowca był się śmiał, no on był tragiczny, po prostu mało zawału nie przeżyłem, jak prowadził. No masakra totalna. W każdym razie wylądowałem tutaj w tym Srinagarze w klapkach.
Slowly, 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 slowly.
Slowly, slowly, okej. W klapkach wylądowałem, a tutaj zaspy 2 metry, no po prostu masakra.
Wait, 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 wait.
Which way?
Straight, wait, wait. Okay, go, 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 go straight, go straight, straight, straight.
Where should I go? Straight ahead, okay, straight ahead. Okay. I follow you, follow you. So we follow. So, we take over. Wyprzedzamy. Wrzucam po raz pierwszy trzeci bieg. Wow, załapało, jedziemy. Co za niesamowita przejażdżka, przynajmniej jakaś rozrywka w tym Srinagarze, bo już mnie zaczęło dobijać wszystko tutaj. No nic, jutro rano pojedziemy, może jakieś zdjęcie Jezusa zrobimy. O jak mnie. Także jedziemy. Idziemy dalej. Nic ciekawego już się nie dzieje. Nic się... Wystarczy tego filmowania. Na razie. Mały tłok. Srinagar, Jammu and Kashmir.